Tak, nasz nowy plan na pewno zadziała. Nawet jeśli nie zadziała.
Co ma niby zadziałać albo nie zadziałać?
Moja droga, wredna siostro Praxino. Nie zauważyłaś, że Iris lubi pomagać ludziom? Trzeba jej pomóc im pomagać.
Ugh, dlaczego?
<laughs> Chociaż raz mi zaufaj.
Kto chce posłuchać LoliRock?
You tell me I'm really cute. You got me hooked on you. I know that you feel the same every time I hear you call my name. Dancing under the stars, we're spinning faster. Turn it round, here we go. Here we go, here we go. We can take it far. We are magic. We are moving faster than the speed of light. You and I, we're so right. Glitter wings everywhere we go. You rock my world in the moonlight. Play the music, I feel so alive. Gaining speed, we can fly. Way out there in the universe, baby, you and I, we are magic. We are magic.
Bardzo dziękujemy! To zaszczyt, że możemy wspierać to wydarzenie. Dziękujemy!
Byłyście super!
Dzięki. Twój występ też będzie super.
No mam nadzieję. Duża dzisiaj ta widownia. Ha! Moi rodzice się pojawili. Jak? Skąd się...
Okej, nie wściekaj się, ale to ja ich zaprosiłam.
Co? Dlaczego?
Spokojnie. Założę się, że kiedy cię usłyszą, będą totalnie zachwyceni.
Akurat nie znasz moich rodziców.
<laughs>
A? O! Moja gitara! Ona zniknęła! Stałem tam jak jakiś głupek, a rodzice patrzyli.
Zaczekaj, nie martw się. Pomogę ci odnaleźć twoją gitarę.
Wiecie co? Zniknęła nie tylko gitara Zaka. Wyparowały też wszystkie pozostałe instrumenty.
Organizatorzy postanowili przenieść konkurs na jutro.
Można by spróbować Crystal Locatum.
Przecież nie mamy ani jednego kawałka z tych zaginionych instrumentów.
Można wykorzystać to. Zaraz zmienię to w wykrywacz instrumentów muzycznych. Crystal Symflaxo!
Dobra robota!
Amaru, musisz nam pomóc.